Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem kredens, a to kolejny odcinek na moim kanale i witam was w pierwszym odcinku z serii, gdzie oceniamy działki, domki widzów. Słuchajcie, generalnie ta seria polega na tym, że wy piszecie sobie w komentarzach koordynaty, czyli na F3, tutaj macie X, Y, Z, piszecie to, co wam tutaj, to co będziecie mieć oczywiście przy waszym domku, te koordynaty piszecie mi, słuchajcie, w komentarzu, jeżeli chcecie, żeby wasz domek był oceniony. I wtedy w kolejnym odcinku właśnie wasz domek się pojawi właśnie, słuchajcie, w tej serii. Generalnie każdy będzie miał do wygrania różne przedmioty na tej serii, zaraz jeszcze wszystko przedstawię, ale przypominam na początku o zostawieniu łapeczki w górę, subiku, no i oczywiście o napisaniu jakiegoś komentarza, na przykład właśnie podaniu swoich koordynatów, więc widzimy się przy pierwszym domku, pierwszej lokacji, którą podał jakiś gracz. Okej, więc słuchajcie, ja już mam przygotowane przedmioty, które dzisiaj będą w nagrodach. Za wystąpienie w odcinku będzie to mityczny balon dla osoby, która wygra, czyli taki mój podpis specjalny. Kupon na przedmiot ze sklepu oczywiście, czyli po prostu możecie sobie tam wymienić to na taki przedmiot ze sklepu, na główkę po prostu. Dalej mamy, słuchajcie, crate, czyli takie klucze, one są w sumie będą dla każdego, który weźmie udział po prostu, bo słuchajcie, naprawdę, naprawdę warto jest brać udział w takim czymś, warto jest podawać koordynaty swoich domków tam w komentarzu, żeby brać udział, bo można tylko coś wygrać, nie można nic stracić w sumie. I ja zawsze pamiętajcie, że nie oceniam go źle. Może być albo po prostu średni, albo słaby, bo wiem, że każdy na swój sposób buduje i nie każdy jest jakimś architektem wrodzonym, więc ja to doskonale rozumiem. A my, słuchajcie, teleportujemy się już do pierwszego domku, do pierwszego właściwie gracza i to jest home A1, to jest rozdumka.pl, nie, rozdumka podłoga, przepraszam, to jest ten gracz. O, to w ogóle mamy, słuchajcie, jego skina, taki jego <laughs> skinek, śmieszny jest ten skin, w każdym razie ocenimy samego gracza. Jeżeli chodzi o jego działkę, no to jest ona dość sporych rozmiarów i muszę przyznać, że jest ona naprawdę, naprawdę dziwna, z tego względu, że jest tu mega różne rzeczy napchanych, takich mega totalnie ze sobą niezwiązanych. Na przykład Rozdumka wybudował już w listopadzie choinkę i co do tej choinki, słuchajcie, jakbym miał ją oceniać, to w sumie nie jest taka zła, ale mega mi się nie podoba to, że zobaczcie, w środku nie ma totalnie, totalnie nic. Tutaj mamy pień, a tu już nie ma pnia, takie trochę zbejtowane, więc tą choinkę dało się trochę lepiej zbudować, chociaż nie jest źle. Nie jest ona na pewno zła. Tu mamy główkę właśnie skina chyba naszej rozdumki, tak jak już mówiłem. Tu mamy jakąś farmę z... Właściwie to jest takie... Jak to nazwać, słuchajcie. To jest taka zagroda dla żółwi. No niestety ona jest taką czapą śniegu od góry zakryta, więc niestety nie za bardzo możemy to zobaczyć od góry. No, w miarę spoko to wygląda, tu nie ma za bardzo co tutaj patrzeć, co oceniać. Okej, tu mamy, słuchajcie, konie. Trzy konie, to są te rzadkie konie kościste, jakoś tak one się nazywały. W każdym razie wiem, że one są trochę rzadkie, bo ja ich przynajmniej za często nie spotykam.
I spoko, myślę, że tutaj także spoko rzecz. Dalej mamy sklep z kotami, a właściwie to jest więzienie dla kotów. Co ty zrobiłeś, Rozdumka? Rozdumka zrobił więzienie dla kotów i jeszcze je sprzedaje jak niewolników. No Rozdumka, wytłumacz mi się proszę bardzo, bo to jest już niewola, to już trzeba wprowadzić jakieś specjalne kary dla tej osoby. No oczywiście żartuję, ale <laughs> śmieszne, śmieszne te więzienie dla kotów. Jest w każdym razie nazwij to tak, bo tak to wygląda, Rozdumka. Dobra, dalej. Słuchajcie, tutaj mamy... Lol, co to jest? Ktoś mi to wytłumaczy. Tu mam jakiś pociąg z owcami, tak mi się wydaje. Mamy pociąg z owcami. Nie wiem, do czego to ma służyć, ale każda owca idzie, w tym przypadku tu mamy, słuchajcie, pociąg owiec. I one sobie idą dalej. Oj, tej coś się nie udało. Nie wiem, co to jest. I co mogę powiedzieć o tym? Nie wiem w sumie. A, to jest chyba farma wełny. Okej, czyli tu się robi taka wełna, mam rozumieć tego. Spoko, spoko, rozumka. Rozumiem chyba. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, główki. Główki takie tradycyjne i też trochę z eventów ich wzięte, więc spoko, Rozdumka tutaj zrobił sobie specjalne, ładne takie miejsce właśnie na główki. Tu mamy farmę różnych, przenajróżniejszych, słuchajcie, winorośli. Zresztą one są takie same, więc nie wiem, przenajróżniejszych, po prostu jest to farma winorośli, czy tam po prostu... Czekajcie, jak to się nazywa, zaraz to zobaczę. To powinno być, słuchajcie, gdzieś tutaj, tutaj, jak to się nazywało? Zaraz to gdzieś tu powinno być, mam nadzieję, że jest. W każdym razie to są chyba... O Jezu, nie mogę to teraz wziąć, czekajcie. Spróbuję sobie dać game mode 0. Survival i... Okej, to są słodkie jagody, to są jagody i chyba o właśnie, jak się weszło na jagody, to bolało. No generalnie ja nie jestem jakimś pro Minecrafterem, więc ja za bardzo nie ogarniam <laughs> tego. Ale okej, czyli to są jagody i ja tu mu oczywiście posadzę to z powrotem, niech te jagody sobie rosną. Dalej, tu mamy taką totalnie, totalnie widać tylko i wyłącznie zrobioną pod farmę, czy taką tylko praktyczną totalnie farmę wieśniaków, słuchajcie. Widać generalnie cały domek, wszystko co tutaj widzimy jest zrobione tak bardzo, bardzo pod wykorzystanie, czyli wszystko po prostu dla rozdumki ma mieć, że tak powiem, swoje zadanie. No, zobaczcie, no tu nie zrobił farmy takiej, wiecie, ozdobionej jakoś ładnie, on po prostu chciał tutaj mieć pandy w środku, więc ja to totalnie rozumiem, tak samo tutaj nie jest to po prostu zdobione, jest to po prostu, można powiedzieć, pożyteczne, jest to tylko i wyłącznie do zysków, do wyzyskania jakichś przedmiotów, więc spoko rozdumka, ale właśnie za to jest troszeczkę też minus, że przynajmniej na razie to nie wygląda zbyt tak ładnie estetycznie, tylko to wygląda, jakby po prostu wszystko miało być po prostu na siłę trochę zrobione, na szybko. I to trochę mi się nie podoba, ale spoko jest na pewno to, że jednak Chcesz mieć jak najwięcej przedmiotów i to w sumie nawet spoko jest. Dobra, słuchajcie, teraz mamy ogromny, ogromniasty budynek od także rozdumki, więc zobaczmy sobie, wejdźmy do środka. Okej, i tu mamy korzystanie z enchantu za free. Okej, czyli tu mamy taki pokój z enchantem, taki pierwszy, można powiedzieć, pierwsze piętro naszego budynku z enchantami i oczywiście śniegiem, bo tu Rozumka <laughs> musi mieć wszędzie śnieg, bo Rozumka już w listopadzie poczuł zimę, taką grubą zimę już, prawie święta. Więc tu mamy takie typowe przedmioty do wytwarzania czegoś, jakieś skrzynki, tłoki, tłoki może nie, jakieś różne piece i tak dalej. No i oczywiście enchant, więc spoko, chociaż to jest to troszeczkę za mało zagospodarowane. Tu jest zdecydowanie więcej by się zmieściło, więc jest to jeszcze moim zdaniem do pokminienia, bo jest tu mega dużo miejsca do zrobienia. Uwaga śmietnik, okej, uwaga śmietnik, czy jest tu jakiś śmietnik? Najprawdopodobniej, a my sobie wejdziemy do góry, na drugie piętro. O Jezu, tu mamy, słuchajcie, a tu mamy sklepik jakiś, okej, i to mi się podoba, słuchajcie, że tutaj także ludzie już się chcą tradować i w sumie sobie kupować i sprzedawać różne przedmioty na serwerze. To mnie w sumie naprawdę cieszy, bo jest tego naprawdę mało na razie i za dużo ludzie nie sprzedawają i nie kupują przedmiotów, więc fajnie, że tutaj coś takiego Rozumka sobie wykminił. No i jest to także ładnie w miarę udekorowane w porównaniu do tego, co tam wcześniej widzieliśmy. Tutaj już jednak coś jest, słuchajcie, bardziej na rzeczy, coś jest tutaj już bardziej podekorowane i to, jak już mówię, mi się podoba. To piętro jest moim zdaniem na razie chyba najlepsze. Okej, więc tutaj, słuchajcie, mamy to nasze zapomniane drugie piętro z więzieniem dla niewolników, więc Rozumka tutaj kolejne pokazanie tego, że słuchajcie, są tutaj więzieni ludzie, co jest totalnie niedorzeczne moim zdaniem, więc Rozumka, na razie ci tutaj zmieni zachowanie, bo ci biedni ludzie, zobaczcie, on chce wyjść, on śpi, ale on, patrzcie, on ma otwarte oczy, on się boi, więc ja radzę tutaj, żebyśmy jakoś zainterweniowali i zrobili na serwerze jakąś specjalną organizację, która będzie broniła takich biednych ludzi przed po prostu niewolnictwem, bo jest to okropne, Rozdumka, i mam nadzieję, że nie czujesz się z tym dobrze. Dobra, słuchajcie, kolejne piętro to tutaj zostało przez nas eksplorowane. Okej, i tutaj mamy chyba piramidę w środku budynku, tak to wygląda. Aha, dobra, tu mamy wejście jakieś. I to jest ta automatyczna wędkarka, czy jak ktoś to nazywa. W każdym razie jest tu ta farma wędki. Wędki, wędkarska, nie wiem. W każdym razie tu się robi, tu się wyławia różne rzeczy, rozumiem to. I jest to praktyczne, jak wszystko w sumie w tym domu, ale to, co tutaj zbudowałeś, czyli generalnie ta piramida w środku jest strasznie słabym pomysłem moim zdaniem i To strasznie wpływa źle na jakość budynku, bo taka piramida w środku budynku to jest trochę, trochę dziwne. W każdym razie, no jak już mówiłem, każdy ma swój styl. Kolejne piętro i tu mamy farmę pszenicy. Rozdumka zrobił naszą farmę pszenicy. I co? Jest znowu takie typowe, nic tu nowego nie ma, więc tradycyjnie tutaj Rozdumka się raczej nie postarał. I nie żeby coś, absolutnie nie obrażam żadnego gracza, tylko mówię, w czym zrobił błąd, albo co powinien poprawić ewentualnie, bo sam wiem, że nie jestem jakimś mistrzem, ale swój styl i gust mam i uważam, że jest to, jak myślę, jak na możliwości Rozdumki jest to naprawdę mało i mógłby zrobić więcej, bo znam go, jest kreatywnym <laughs> człowiekiem bardzo i mam nadzieję, że się postara bardziej. Dobra, weźmy sobie dzionek już. I proszę bardzo, kolejne pięterko. I tu już, słuchajcie, nie mamy nic, czyli to jest ostatnie piętro, które było. Ale zobaczcie, wow, jakie to jest ogromne, jakie to jest ogromne. Tu mamy jeszcze jakiegoś wieśniaka. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o domek Rozdumki. Chyba. Jak widzicie, ta wieża będzie po prostu w nieskończoność. To jest druga wieża Babel. Po prostu serwerowa. Znaczy druga serwerowa, druga na świecie. Razem z światem wirtualnym, bo po prostu jest to takie ogromne, że nie mamy słów. W każdym razie, no, spoko domek. Ja bym tutaj ocenił go na takie szósteczkę bym tu dał, bo jest dużo zbudowanego, jest na pewno dużo tutaj zagranych godzinek, myślę, na spokojnie. Tylko jest to, no, mało postarałeś się, Rozdumka, i to niestety widać. Ale szanuję tutaj mega za wkład twój w po prostu robienie wszystkiego, bo jest tu dużo rzeczy, które naprawdę są rzadkie i ciężko je zdobyć, więc my przenosimy się, słuchajcie, do kolejnego domku. I moi drodzy, jesteśmy w kolejnej działce, na kolejnej zgłoszonej właśnie dom działce. Jest to działka Gracka 05, z tego co wiem. I wow, jest to naprawdę z zewnętrza. Jest to mega, mega ładne, to mi się mega podoba, słuchajcie, zobaczcie, tutaj wszystko jest jak najbardziej ładnie udekorowane. No nie mam za bardzo tu się do czego przyczepić, bo samym lepszego raczej nie zbudował. Jest to wszystko naprawdę widać, że obmyślane ładnie. Nawet takie specjalne, słuchajcie, na koniec są jakieś, nie wiem jak to nazywać, takie kurcze, jakieś badyle wiszące w górze, jest to mega okazałe. I zobaczcie, chociaż ten domek jest mały i to on jest naprawdę mały, to w ogóle mamy Gracka, zobaczcie, Gracek sobie tutaj siedzi i czeka na naszą ocenę. Więc proszę bardzo, to mamy Gracka, Gracek sobie będzie patrzył, jak oceniam. I co mogę powiedzieć o tym? No jest to duże i jest to Jak już mówiłem, chociaż jest to mało, wydaje się bardzo, bardzo duże. I to jest naprawdę na plus, bo takich rzeczy po prostu, takie rzeczy są ciężkie do zbudowania i sam wiem, bo nieraz budując małe domki, one ciągle wyglądały jak małe domki, a po prostu miały wyglądać inaczej. Tak to może ujmę. W każdym razie wejdźmy sobie do domku i zobaczmy. No domek, słuchajcie, od środka jest mały, ale za to, słuchajcie, ładnie w sumie nawet udekorowany, bo te lampy też ładnie wyglądają. Schodki takie kręcone spoko. Jest tu jeszcze mało zagospodarowane, ale jest tu też mało miejsca, więc jak najbardziej rozumiem. A teraz lecimy sobie na dół, słuchajcie. I o, widzę, że tutaj zdecydowanie podziemny chłopak jest, Gracek. Gracek, słuchajcie, ma tutaj przede wszystkim swój magazyn. Bardzo ładnie Gracek wbudował ten magazyn. Uważam, że jest to wszystko tutaj w tych samych klimatach, co zewnętrzna część budynku i to bardzo dobrze, bo dzięki temu w sumie wydaje się to bardzo spójne ze sobą. I o to chodzi, żeby domek był, wiecie, jakbyście wykorzystali załóżmy kwarc na górze albo jakiś kolorowy budynek, a tutaj tak ciemno z bruku, to byłoby to tak słabo. A tam i tutaj są właśnie takie bardziej ciemniejsze kolory, znaczy no, drewno i cobblestone, tak w sumie najbardziej, więc jak najbardziej na plusik. Tu mamy oczywiście magazyn właśnie, shulker boxy, jakaś głowa endu, wow, czyli Gracek chyba był w ogóle w endzie, głowa smoka. I schodźmy sobie niżej. Tu mamy jakąś tabliczkę, bez nic, nie, z czymś. Pracę w toku. Aha, i czy tu będzie jakiś budynek, spoko. Czyli Gracek sobie generalnie taką rzecz wbudował, ale zobaczmy sobie jeszcze na górę do Gracka, bo chciałbym zobaczyć, czy to może nie jest wszystko, bo tu może jeszcze coś być. W każdym razie patrzę na ten domek i naprawdę aż miło jest popatrzeć na ten domek, więc jest on moim zdaniem, słuchajcie, zwycięzcą dzisiejszego odcinka, bo jest to totalnie koks. Jest to totalny koks moim zdaniem. Pięknie udekorowane wszystko, naprawdę pięknie lampy ustawiane i uważam ten domek, że tutaj spokojnie ocena 8. Jest tu po prostu mało, ja rozumiem, że jest to dopiero budowa, bo i tak, słuchajcie, mega wcześnie się te osoby zgłosiły do oceniania. Oceniać można dwa razy i tutaj Gracek już chce ocenę, chce już domek, a domek, a tutaj jeszcze napisał jakąś... Napisał jeszcze jakąś wiadomość. Witaj, dom budowałem przez 4-5 godzin, mam nadzieję, że się podoba. XD było więcej, ale mi się usunęło. No niestety są czasami jakieś lagi na serwerze, cofki. I spoko, bardzo fajnie, Gracek, a ja tutaj ci daję oczywiście zwycięzcę odcinka, więc gratulacje jeszcze raz, mordeczko. I tradycyjnie mityczny medal dla ciebie. Kupon, słuchajcie, za to, że tutaj lepsza ocena była. I Diamond Case i Mob Case. Myślę, że tutaj wszystko jak najbardziej sporo prawidłowo ocenione, rozwija się Gracek, bo domek jest oceniany przeze mnie na 8, dlatego że jest on mega dobry, ale jest on po prostu za mały i jest tu za mało jeszcze dekoracji, za mało po prostu pomieszczeń. Po prostu jest to za wcześniejszy domek, ale myślę, że jeszcze jakby poświęcił, myślę, I jeszcze z jakieś 2 dni na robienie czegoś, tylko tak wiecie, by wtedy przez te 2 dni nieźle pracował, to na pewno dobrze by po prostu wyglądał ten domek. Myślę, że nawet tutaj dziewiątka, może nawet dziesiątka byłaby przeze mnie dana, ale słuchajcie, ja dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka. Oczywiście Rozdumka także dostanie swoje nagrody za branie udziału w odcinku. Ja serdecznie dziękuję, przypominam o zgłaszaniu swoich domków w komentarzach i do zobaczenia, cześć!